Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy! Trzy opiekunki uciekły z rezydencji milionera w ciągu dwóch miesięcy. Wszyscy mówili, że jego syn jest nie do opanowania. Ale gdy Lena przekroczyła próg tego domu, zrozumiała, że problem wcale nie tkwi w dziecku. Dom na wzgórzu zawsze wydawał się pusty, choć okna błyszczały jak lustra, a ogród był pielęgnowany przez całą ekipę ogrodników. Wewnątrz panowała cisza, której nie potrafił znieść nawet dźwięk kroków. To właśnie tam przyjechała Lena, z walizką w jednej ręce i wątpliwościami w drugiej. To tylko dziecko, powtarzała sobie, wchodząc po marmurowych schodach. Nie może być aż tak źle. Właściciel domu, Tomasz Kierski, był jednym z tych milionerów, o których pisano w gazetach. Ale to nie o nim mówiono szeptem w agencji niań. Plotki krążyły o jego synu, chłopcu, który miał zaledwie dziewięć lat, a już doprowadził do ucieczki trzech opiekunek w ciągu dwóch miesięcy. Drzwi otworzyła kobieta w uniformie. Pani Lena? Pan Tomasz jest w biurze, ale uprzedzał, że chłopiec może być trudny. Głos gospodyni zadrżał przy ostatnim słowie. Na piętrze rozległ się trzask. Jakby coś ciężkiego upadło na podłogę. Lena wzdrygnęła się, lecz ruszyła w górę. Pokój chłopca znajdował się na końcu korytarza, drzwi uchylone, światło przygaszone. Cześć, powiedziała cicho, wchodząc. Jestem Lena. Twoja nowa opiekunka. Z ciemności odezwał się głos, one wszystkie tak mówiły. A potem uciekały. Chłopiec siedział na podłodze, wśród rozrzuconych zabawek i książek, patrząc prosto na nią. Jego spojrzenie było dziwnie dorosłe, jakby badał, ile wytrzyma. Lena usiadła naprzeciwko niego. A ty? Zapytała łagodnie. Też chcesz, żebym uciekła? Nie odpowiedział. Zamiast tego podszedł do biurka, włączył laptop i bez słowa otworzył nagranie z kamer domowych. Na ekranie widać było, jak poprzednia niania wychodzi z pokoju z przerażoną miną, a drzwi zatrzaskują się same. To nie ja, powiedział spokojnie chłopiec. Dom sam to robi. Lena poczuła dreszcz na karku. Głos wideo był wyciszony, ale w pewnym momencie z głośników laptopa rozległ się szum, jak oddech kogoś, kto był zbyt blisko mikrofonu. Dlaczego to oglądasz? Spytała cicho. Bo wszyscy myślą, że jestem potworem, odpowiedział chłopiec, odwracając wzrok. Ale to dom nie chce, żeby ktoś został. Za oknem przetoczył się grzmot. Gdzieś w korytarzu zgasło światło. Lena powoli wstała, czując, że granica między plotką a prawdą właśnie zaczyna się zacierać. Wtedy usłyszała kroki, nie swoje, nie chłopca. Ktoś trzeci szedł po korytarzu.
Nie otwieraj drzwi, szepnął chłopiec, blednąc. Jeśli je otworzysz, dom się obudzi. Lena po raz pierwszy poczuła, że może zrozumieć, dlaczego wszystkie poprzednie nianie uciekły. Poranek pachniał świeżo mieloną kawą i nerwami. Lena zeszła na dół, żeby porozmawiać z Tomaszem Kierskim. W nocy nie wydarzyło się nic nadzwyczajnego, ale chłopiec, Janek, przez kilka godzin siedział cicho przy oknie, wpatrując się w ogród. Nie zasnął ani na chwilę. Panie Tomaszu, zaczęła, gdy usiadł przy stole, Janek potrzebuje rozmowy, nie kolejnej opiekunki. Mężczyzna uniósł wzrok z nad telefonu. Nie płacę za terapię, tylko za opiekę. Ma być bezpieczny, nakarmiony i... żeby nikogo nie skrzywdził. Skrzywdził? Powtórzyła Lena. To dziecko, nie przestępca. Milczenie wypełniło kuchnię. Potem Tomasz westchnął, jakby wiedział, że i tak prędzej czy później ktoś zapyta. Poprzednie opiekunki się bały. Jedna mówiła, że Janek zniszczył jej telefon, druga, że zamknął się z nią w pokoju i nie chciał wypuścić. Ale nikt nie widział, jak to się zaczęło. Lena nie odpowiedziała. Wiedziała tylko, że coś w tym chłopcu nie pasowało do obrazu trudnego dziecka. Był zbyt czujny. Zbyt dorosły. Po śniadaniu poszła do jego pokoju. Siedział na podłodze, składając z klocków coś, co wyglądało jak plan domu. Co budujesz? Zapytała. Ucieczkę, powiedział bez cienia emocji. Lena usiadła obok. Ucieczkę od czego? Od ludzi, którzy myślą, że mnie znają. Chciała coś powiedzieć, ale w drzwiach stanął ochroniarz. Pan Tomasz prosi, żeby pani zeszła do biura. W gabinecie leżał otwarty laptop i plik dokumentów. Kierski wskazał ekran. To nagrania z monitoringu, o których pani wspominała. Proszę spojrzeć. Na filmach widać było poprzednie opiekunki. Jedna krzyczała, druga płakała. W każdej sytuacji Janek był spokojny, wręcz obojętny. Ale Lena zauważyła coś, czego Tomasz nie widział, na wszystkich nagraniach jego syn próbował ich powstrzymać. Nie atakował, tylko blokował drzwi, jakby chciał, żeby go wysłuchano. On się nie buntuje, powiedziała. On błaga o uwagę. Tomasz odchylił się w fotelu. Niech pani tego nie analizuje. Janek jest skomplikowany. Albo po prostu samotny, dodała Lena, wstając. Bo nawet ojciec nie ma dla niego czasu. Zamarł. Pierwszy raz od początku rozmowy jego twarz nie była zimna. Niech pani się nie miesza, powiedział cicho, ale głos zadrżał. To nie pani rodzina. Lena wyszła bez słowa. Wiedziała jednak, że nie zamierza odchodzić. Bo Janek nie potrzebował kolejnej opiekunki, potrzebował kogoś, kto wreszcie zostanie.
Wieczorem, gdy chłopiec znów układał swoje plany ucieczki, Lena położyła dłoń na stole. Jeśli chcesz uciec, to dobrze. Ale tym razem nie sam. Janek spojrzał na nią po raz pierwszy naprawdę uważnie. Myślisz, że mój tata ci na to pozwoli? Lena uśmiechnęła się lekko. Nie muszę pytać o pozwolenie, jeśli zamierzam coś naprawić. Wieczorem dom Kierskich był cichy jak nigdy. Zgaszone światła, szmer klimatyzacji, echo kroków w marmurowym korytarzu. Lena siedziała z Jankiem w jego pokoju, rozkładając na stole klocki, zeszyty i kilka kartek z rysunkami, które chłopiec wcześniej ukrywał. Na jednym z nich był dom, ogromny, z długimi korytarzami i drzwiami oznaczonymi czerwonymi kropkami. W kącie rysunku mały chłopiec, podpisany ja. Dlaczego wszędzie są te czerwone punkty? Zapytała Lena. Janek spojrzał na nią krótko. To miejsca, w których tata rozmawia z ludźmi, zanim oni znikają. Zanim zdążyła odpowiedzieć, do pokoju wszedł Tomasz. Bez pukania, z miną człowieka, który nie lubi, gdy ktoś przekracza granice. Lena, proszę do mojego biura. Teraz. W gabinecie panował półmrok, tylko ekran laptopa rozświetlał twarz mężczyzny. Nie ma pani prawa wtrącać się w sprawy mojej rodziny, zaczął chłodno. Janek ma swoje problemy, ale one nie są pani winą ani pani obowiązkiem. Problem nie jest w Janku, przerwała mu. Problem jest w tym domu. Spojrzał na nią ostro. Dom jak dom. Nie. Dom, w którym dziecko nie ma ani jednej rzeczy po matce, w którym każdy pokój ma kamery, a jedyny głos, który słychać, to ochroniarzy. On nie jest trudny, panie Tomaszu. On jest odizolowany. Mężczyzna milczał chwilę, a potem cicho odparł, dom został przebudowany po jej śmierci. Chciałem, żeby nic go nie przypominało. Ani mnie, ani jego. Myślałem, że to pomoże. Lena westchnęła. A wyszło odwrotnie. Usunął pan wszystko, co kojarzyło się z rodziną, więc on przestał czuć, że ją ma. Tomasz odwrócił się do okna. Myślałem, że lepiej mieć pusty dom niż ciągle przypomnienie o stracie. Ale dziecko tego nie rozumie, powiedziała łagodnie. Dla niego ten dom stał się czymś zimnym, jak więzienie. Dlatego mówi, że dom nie chce, żeby ktoś został. Nie mówił o duchach, tylko o was. Zapadła długa cisza. Tomasz oparł dłonie o biurko. Poprzednie opiekunki, one nie uciekły przez niego. Uciekły przez mnie. Głos mu zadrżał. Byłem nie do zniesienia. Kontrolowałem wszystko, włączałem im kamery, chciałem mieć porządek, bo przynajmniej wtedy coś mogłem kontrolować. Po jej śmierci nie zostało mi nic innego. Lena słuchała bez przerwy.
Wiedziała, że to pierwszy raz, kiedy ktoś go zmusił do szczerości. To jeszcze można naprawić, powiedziała po chwili. Ale nie kamerami, tylko rozmową. Tomasz spojrzał na nią nieufnie, ale w jego oczach pojawił się cień ulgi. Myśli pani, że on mi wybaczy? Dzieci nie potrzebują wybaczać. Wystarczy, że ktoś przestanie uciekać. Tydzień później kamery w domu zniknęły. W ogrodzie pojawił się stół z rysunkami i farbami, a Janek przestał mówić o ucieczce. Gdy Lena szykowała się do wyjścia, chłopiec podszedł do niej i powiedział. Wiesz, już nie chcę budować planu domu. Chcę zbudować coś innego. Co takiego? Zapytała. Prawdziwy dom. Taki, w którym ktoś zostaje. Lena uśmiechnęła się i skinęła głową. Tym razem wiedziała, że nikt już nie będzie musiał uciekać.